Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Borys Mańkowski przed K S W siedemdziesiąt jeden, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Słuchaj, no to od tego zacznijmy, co za kulisami zostało wywołane. O co chodzi z tym e, zębem tajemniczym? Co się stało?
Znaczy, no razem zrobiliśmy sobie zdjęcia z Mateuszem Gamrotem, no bo nie uprzedziłeś wszystkich, no Mateusz Gamrot stracił gdzieś tam pół zęba, pół jedynki dolnej, e, czyli jakie to jest? To nie jedynka wtedy, nie? <laughs> Ja nie wiem, jaki to jest numer. W każdym bądź razie e, miał wybitego zęba, ale to nie przez sparring ze mną, gdyż jestem rozważną osobą, tylko z pewnym zagranicznym gościem, który do nas przyjechał. <laughs>
Okej. Czy nie zdradzamy personaliów?
E, znaczy, no, był taki Chińczyk, zapomniałem, jak on się nazywa.
Aha, okej.
Chińczyk, Chińczyk, prawdziwy Chińczyk, nie nasz Chińczyk ze Szczecina, tylko Chińczyk, nie? No, tylko że gdzieś tam się poszarpali, gdzieś coś, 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 no i jakoś tak to wyszło, nie wiem jak nawet.
Już myślałem, że chodzi o Mateusza Rębeckiego, ale nie.
Nie.
E, Dobrze, w takim razie wracamy do twojego pojedynku. Od kiedy wiesz, że twoim rywalem będzie Daniel Torres?
Mm. Kurde, zmienia, zmieniali się przeciwnicy, dokładnej, mm, dokładnego okresu ci nie powiem, no ale miesiąc na pewno.
Mm, A może zdradzić, kto był pierwszym wyborem K S W?
Yy, nazwiska dosyć ciężkie, ale był, pojawił, pojawił, tak, pojawił się gdzieś tam na, e, na oku Desme, gdzieś tam się pojawił Gruzin, potem na wszystkich się zgadzałem, jak co, nie?
Czy ktoś nowy?
Jak co się zgadzałem na wszystkich, tak.
<laughs> Żeby nie było.
I na końcu się pojawił Daniel Torres. Chyba naj-, najlepszy wybór ogólnie.
To ja nawiążę do tego Donovana, bo zdaje się tutaj robiłeś wywiad y, z Borysem. Y, Borys stwierdził, że Donovan odrzucił tę walkę, a Donovan nam tutaj powiedział, że on po prostu y, potrzebował na ciebie jeszcze więcej czasu, bo uważa ciebie za y, no, rywala z absolutnego topu.
No to bardzo dobrze uważa. Znaczy politycznie rozsądnie to rozegrał. Ja, ja, ja nie ukrywam, że jeżeli wiesz, chcę zbudować sobie jakąś tam drabinkę, swoją pozycję gdzieś tam w M M A, tak się robi. Ja nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, może dlatego też ten rekord nie jest idealny, nigdy tak nie podchodziłem do tej sprawy. Możliwe, że potrze-, powinienem patrzeć bardziej z biznesowego punktu widzenia i sobie układać jakby tą walkę. Umówmy się na przykład po tym, że, e, ostatnio w rekordzie mam przegraną, wpisaną przegraną walkę i powinienem też jakby dać sobie czas na odbudowanie, no to nie daję sobie czasu na odbudowanie, tylko biorę, e, gościa z czołówki i no chcę się bić z najlepszymi, bo stwierdzam, że nie mam czasu. Inaczej, gdybym miał jeszcze dwadzieścia pięć lat, może bym tak faktycznie o tym myślał, nie? No ale wiesz, w tym roku trzydzieści trzy lata, jeszcze, jeszcze trochę chcę się pobić, bo chcę wybić pięćdziesiąt walk, <laughs> ale, ale jakby nie mam jakby czasu, nie mam chęci, nie mam już energii na to, żeby, e, wybierać sobie przeciwników, tylko mnie interesują jakby wyzwania, które mnie jarają. Wiesz, w momencie, kiedy do-, dowiaduję się o, o kimś, kto jest dobry, po prostu zaczyna mi serce szybciej bić i to jest to, czego chcę.
No ale, no ale nie uważasz, że to jest trochę nie fair z jego strony, y, w stronę Kornika? Bo przecież dał świetną walkę z tobą, ale to wygląda tak, że on go bardzo deprecjonuje w tym momencie.
Ale to nie o to chodzi, może stylowo mu bardziej pasuje, nie wiem, mnie to nie obchodzi, nie, nie wchodzę w jego głowę, mnie to w ogóle nie interesuje. Dowiedziałem się, że się nie chce ze mną bić i szczerze, w dupie to mam. Patrzę na kolejną osobę, z którą mogę się bić, to jest jego życie.
No właśnie, a propos tej rozmowy, którą kolega wspomniał, ty powiedziałeś tam, że jak walczysz z mniej skomplikowanym zawodnikiem, to tak naprawdę wystarczy, że te powiedzmy cztery jego ostatnie walki zobaczysz raz czy dwa i jest okej. A jeżeli to jest ktoś bardziej skomplikowany, ktoś, kto wydaje się większym wyzwaniem, to tak naprawdę te walki oglądasz cały czas.
Przed galą K S W siedemdziesiąt jeden na toruńskiej arenie jest ze mną Sebastian Rajewski, rozpędzony serią zwycięstw dominant Przeto i zawalczy już w sobotę o pas.
No to jak było z Torresem, do której grupy on się zalicza?
Jak nastawienie?
Znaczy wiesz, walk, walk Torresa tyle ile mogłem, znaczy tyle ile mogłem, tyle ile miałem ochoty, to oglądałem. Jednak im, im więcej oglądasz, tym lepiej, bo, no bo zawsze jakby obywasz się z, jakby w ogóle z nim, że potem siedzisz w nim, według mnie, siedzisz w nim w oktagonie i nie jest to dla ciebie jakiś obcy gość, tylko to jest cały czas, wiesz, gość, do którego się przyzwyczajałeś gdzieś tam energetycznie, wizualnie ee, i wyobrażeniowo, także, także, także im więcej, tym lepiej, jak, jakie, jaki nawet jego styl by nie był.
Mhm. Jak bardzo pieczołowity był ten proces analizy Mariana, jego osoby, jego osoby w klatce? Oczywiście chodzi mi o styl walki. Myślę, że jest to oczywiste już na <laughs> części absolutnie pierwszej uwagę smoka tam się gdzieś tam wcześniej spinał, ale też jak poukładany masz to, bo jest to styl taki, no poukładany, jak bardzo go tam gdzieś obserwowałeś, analizowałeś
Eee, tylko że i tak oczywiście z tego wideo no nie odczytasz wszystkiego, to jest, wiesz, wchodząc do, do, do walki dopiero widzisz, że na, powiedzmy ten jego zwód faktycznie działa, nie wiem, ten jego chwyt faktycznie działa, już nie mówiąc o właśnie chwytach, gdzie, umówmy się, oglądasz Khabiba i gdyby Khabib nie przejechał takich zajebistych rywali, to byś nie wiedział, że ten jego grappling jest tak niesamowity.
Okej.
Gdyby bił się gdzieś tam na jakichś, nie wiem, pierwszych lepszych galach i by tak go wrzucał wiarę, to by ludzi, to byś pomyślał sobie, no dobra, jakieś tam te zapasy pewnie ma, nie? Bo, bo ty nie zdajesz sobie z tego sprawy, dopiero jak on by cię pewnie chwycił, to dopiero byś dopiero pomyślał sobie, o ja pierdzielę, to jest faktycznie jakiś gość z innej planety, wiesz.
Mhm. Jasne.
Także dopóki się nie chwycisz, dopóki nie poczujesz tego, to to, to jest tylko teoria, nie?
Rozmawiałam ostatnio z Borysem i pytałam o to, jak nawzajem się dociążaliście.
Jak do tego pojedynku podchodzisz jako olbrzymi faworyt, chyba drugi największy e, na karcie po, po Marianie.
Coś chyba nie ma wywiadu, ale chciałabym o to, o to podpytać, jak wyglądał ten fen i ta atmosfera, on powiedział, że tak powiem, tam
Z- Ludzie skazują Daniela na, to, na porażkę, ponieważ no, ty jesteś mistrzem, byłeś mistrzem siedem siedem, zszedłeś do siedem zero, on z sześć sześć trochę karnie w pewnym sensie idzie do góry, e, dopiero zmienia tą kategorię i tak naprawdę zapa- jeżeli chodzi o cardio, walczyłeś ostatnio pięć rund, tu ci raczej nie zaskoczę, jeżeli chodzi o zapasy, wiadomo, parter i tak dalej, i tak dalej, stójka też y, jest również dobra, ta jego chaotyczna może cię zaskoczyć.
Jasne. A biorąc pod uwagę, że obydwoje jesteście takimi wirtuozami stójki, żadnego czysta nożem, można powiedzieć, jeżeli chodzi o wasz, waszą umiejętności, co nie znaczy, że nie jesteście umiejętni, to czy jesteście w stanie <laughs> zaryzykować, jeżeli to mogłoby się skończyć w parterze, no bo
Czy Czy to jakoś zmienia coś w, w twojej głowie, czy musisz się dodatkowo pod to nakręcać, jakoś to inaczej do tego podejść, czy okej, bukmacherzy jedno, fani drugie, ale ja wiem, co ja mam robić, to jest moja, moja gra i, i nie lekceważę go w żadnej sekundzie.
To znaczy, ja w walkach lubię być underdogiem ogólnie, kiedy już wszyscy skazują mnie na porażkę, bo dla mnie to jest takie paliwo, wiesz, do tego, żeby e, pokazać się z jak najlepszej strony, ale absolutnie nie kieruję się tymi kursami bukmacherskimi, w szczególności, że sam obstawiam sobie te, te, te walki i bardzo często widzę po prostu chore jakieś, wiesz, te, te, te przewidywania, te, cho- chociażby nawet ostatnia walka e, Petriana z, no,
znamy to zakończenie, jak bywają stójkowicze, to jest parter, a jak się po prostu rozdają grapplerzy, to jest. Mhm. I ostatnie pytanie, ale chyba się trochę roz, rozwiążesz, że tak powiem, jeżeli chodzi o to swoich stories
Sterlingiem.
Sterlingiem. Przecież tam pierwsza walka już pokaz- pokazała, że Sterling to nie jest żaden gość do przejechania.
napisałeś o możliwości i o strategii, że gdzieś tam była sposobność, no ale że to nie doszło do skutku i może rozwiń temat i dlaczego to nie doszło?
Na przykład chyba tam pierwsze dwie rundy nawet nie wiem, czy nie wygrał. Yy, I wiesz, dopiero później Petr Yan zaczął się rozkręcać, zaczął go gdzieś tam dorywać. Później patrzysz na te statystyki, a tam nie wiem, tam jeden pięć do czterech czy coś i mówisz w ogóle, że skąd.
Okej, okej.
Także nie, dla mnie to, to To zupełnie na bok, w ogóle mnie to nie interesuje.
Jasne.
No, cho-, choćby to najwięksi specowie, spece o-, oglądali, analizowali, to nadal wiesz, jest różnica pomiędzy studiowaniem walki, a pomiędzy sie-, byciem tym wojownikiem, tym zawodnikiem, siedzenia w ogóle w oktagonie i wiesz, i, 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 i samej walki. E, a odnosząc się do tego mojego zejścia z siedem siedem, mojego z sześć sześć, to tak jak powiedziałem, e, ja na siedem siedem byłem małym karłem, w siedemdziesiątce jestem normalny, on na sześć sześć był wyjątkowo duży, a na siedem dych będzie normalny i tutaj na to w ogóle bym nie, jakby nie oglądał się. Po prostu ja, ja, bo ja jestem bardziej przyzwyczajony do tego, że biję się z wielkimi końmi, o, może tak, nie?
Mhm.
Że i byłem w stanie sobie poradzić z wielkimi końmi, ale ja wielkim koniem, jak widzisz, nie jestem. <laughs>
A jak się czujesz w ogóle ty, ty w swoim ciele w tej takiej nowej, lekkiej odsłonie?
Ja się tu się lepiej czuję, bo mogę jakby bardziej wszechstronnie się bić. E, w siedemdziesiąt siedem siedem, kiedyś jak się, jak się biłem, to jakby mój zasób walk M M A, czyli w pankrationie, <laughs> e, był jakby ograniczony z racji tego, że nie mogłem sobie na wiele rzeczy pozwolić. Tutaj mogę sobie rozwinąć skrzydła.
Mhm. No to w takim razie dwa, jeszcze dwa słowa o walkach twoich kolegów klubowych, no bo jednak paru na tej karcie jedno, zacznijmy, oddajmy honory, main event, no i najbardziej <laughs> skazywany na porażkę na tej karcie Sebastian Rajewski. No znacie się doskonale, wiesz doskonale co, na co go stać, w których aspektach on będzie dla Mariana niebezpieczniejszy? Czy to jest tak, że to jest tylko ten lewy high i nic więcej?
No tu nie ma co ukrywać, no najniebezpieczniejszy będzie w stójce, wiesz, to jest gość, który się wychował na stójce, yy, zżarł na niej zęby, wiesz, cała rodzina jest e, z, z, właśnie z tego stylu, z tego stylu, e, właśnie z tej płaszczyzny walki. E, Seba mają wyjątkowo dobrą i nietuzinkową. O, tak jak na przykład wielu ludzi mówiło o Torresie, że jest mocno nieprzewidywalny, że ten, no to nie, no właśnie Seba powiedzmy jest takim zawodnikiem, z którym jeżeli nie przerobisz stu rund, to wideo ci nic nie da. To jest coś takiego, nie?
Mhm. Ciekawe. No, w takim razie e, idziemy dalej. Roman Szymański, bardzo duże wyzwanie, bardzo mocny transfer K-, do K S W. E, jak ten pojedynek widzisz? No bo jego rywalu jednak my nie wiemy, e, aż tak dużo, polscy fani pewnie, no bo walczył na tych organizacjach, których tutaj ani nie ma transmisji, ani też rzadziej się jej śledzi.
Wiesz, mógłbym powiedzieć więcej, gdybym się chwycił z tym przeciwnikiem e, Romka, gdybym go więcej oglądał, wiesz, ale prawda jest taka, że byłem skupiony na sobie, każdy ma swoje pojedynki i każdy jakby, wiesz, śledził swoich rywali, e, także za dużo nie mogę o nim powiedzieć, mogę powiedzieć natomiast jak jest przygotowany Romek. No Romek, wiesz, w każde, w każde przygotowania wkłada stówę, tak jak zresztą każdy z nas. E, mamy tego samego trenera od przygotowania siłowego, tego samego trenera zapas, zapasów, stójki, jiu-jitsu, wiesz, e, razem robiliśmy i wiem, że jest przygotowany na maksa.
E, także co, no to, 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 to jest ta jedna pewna, że jest przygotowany na maksa, da na pewno z siebie wszystko i jeżeli, jeżeli jego przeciwnik nie jest tak dobrze przygotowany i nie jest po prostu tak mocny, to przegra, ale jaki on jest, to nie mam pojęcia, nie?
Mhm. Mhm. No na koniec no nie możemy zapytać o, e, nie zapytać o Mateusza Gamrota. Czy to jest tak, że bilet jest zabukowany na niedzielę i od razu wylatujesz, bo Mateusz wspominał, że w narożniku będziesz.
No, kurczę, wiesz, nie, żyj niebezpiecznie, żyj odważnie, wiesz o co chodzi. I ja powiedziałem, no oczywiście, że no, Gamer zawsze chce, żebym był gdzieś tam. I mu powiedziałem, że no co, no nawet o jednej nodze gdzieś tam po prostu najwyżej, wiesz, jakoś się doczłapię do tego e, lotniska. Jak wiemy, walki moje bywają no nie, nie do końca oszczędne często. Także wiesz, ja tam na walce idę, wiadomo, że myślę tylko o swojej walce i myślę o tym, żeby po prostu dać się wszystkich, chociażby, nie wiem, giry się łamały i, i po poznańsku giry, czyli nogi, e, choćbym, wiesz, gdzieś tam padał z, nie wiem, od wzruszenia czy cokolwiek by się z mózgu nie działo, no to wstaję, akceptuję wszystkie następstwa, czyli akceptuję wygraną, no bo cały czas widzę to po prostu w swojej głowie. E, a, a ciało takie, jakie będzie stanie, w takim będzie, no i najwyżej zeżrę jakieś tramale, ketanole czy coś tam, wskoczę do samolotu i lecę do Vegas, nie?
Chciałem zapytać, czy atmosfera tych przygotowań, jako klub w ogóle, pytam, była, była wyjątkowa, bo to był taki czas, kiedy wielu z was przygotowywało się do swoich walk mniej więcej w tym samym czasie. To na pewno nie jest coś niespotykanego, jeżeli chodzi o Czerwonego Smoka, no ale nawet sama obecność Mateusza, który jednak tutaj się przygotowywał, to wszystko jednak mogło czynić te przygotowania przygotowaniami wyjątkowymi.
Znaczy my jak, jak się przygotowujemy do walk, to mimo wszystko i tak zawsze mamy ze sobą ten okres miesiąca, półtora, y, którym trenujemy razem, ale prawda jest taka, że dawno nie było okresu takiego, że byliśmy praktycznie w tym, w tym samym okresie walki, wiesz, no bo to tydzień po tygodniu. E, mało tego, Gamer bardzo dużo chciał ze mną robić, bo mu przypominałem trochę e, jego przeciwnika. E, ja oczywiście właśnie się śmiałem, że ja przychodziłem, on we mnie widział Carukiana, ja przychodziłem, widziałem w, niego, w nim Torresa, nawet sobie piątek żółwików nie przybijaliśmy, tylko się napierdalaliśmy i wiesz, i no ludzie z boku jak oglądali, to mówili, że wy jesteście jacyś nienormalni, nie? Że, wiesz, że, że chyba się...
A mówię do ciebie po portugalsku?
<laughs> Jeszcze aż tak daleko nie poszedł, cały czas się dźwiga pol, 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 polgielski, polgielski, czy jak to tam się nazywa, nie? Także wiesz, było intensywnie, powiem ci, było intensywnie, było ciekawie. Ja tylko się modliłem co tydzień, że Borys, żeby tylko się nie skończyło na kontuzji, ani nic, na niczym takim. E, ale to było z Gamerem, a odnośnie wszystkich chłopaków, nie tylko nawet tego, że wiesz, że tyle chłopaków się bije w K S W, to jeszcze były Babilony po drodze, na Bellator, no było tego od cholery i no klimat był wyjątkowy, nie? Tak jak ja sobie ostatnio gdzieś tam jakiś cytat mi skoczył, że Każdy z nas jest kroplą, a razem jesteśmy oceanem. No to właśnie w tym momencie to poczułem, wiesz, jak wchodzisz na salę i każdy jest sfokusowany na swoim celu, a tak naprawdę każdy ten jeden cel przyświeca wspólnemu celowi, także tworzyło to taką, wiesz, mm, atmosferę armii, nie? Naprawdę dobry klimat.
No, chyba tak, niezłe mo- motto, niezłe, mocne, nie słyszałem, także tym akcentem zakończymy.
Z mojej strony to wszystko.
Zapisz sobie to.
Zapiszę sobie.
<laughs> Dzięki,
<laughs> W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
dzięki, dzięki.
Dzięki, piona.
Piona.